Cześć Oleńka.
Cześć, Mareczek.
Cześć, byliśmy na obiadku u rodziców, co?
Tak.
Pycha.
Aha.
No a teraz mamy taką zimę mega przed sobą, że w ogóle mózg staje, ale to nic, jakoś dojedziemy do domu i może jeszcze coś po drodze odwiedzimy, zobaczymy. No to pozdrawiamy, ale jeszcze wam pokażemy zimę, to pa!
A.
To jest <coughs> zima na Mickiewicza. Ulica Mickiewicza w Warszawie, proszę. Piękna zima. Tak. To jeszcze raz was pozdrawiają Oleńka i Mareczek, tak jest. To pa, to my jedziemy dalej, hej. O, zima w Warszawie jest dzisiaj dziewiątego, dziesiątego stycznia właśnie i sobie jedziemy, niedziela, siedemnasta trzydzieści, to jest chyba Wybrzeże Gdyńskie albo Wybrzeże Gdańskie koło Centrum Olimpijskiego.
Stycznia.
Mamy piękny śnieżek, e, piękna droga, dużo samochodów, autobusów i wszystkiego. No, czujemy się trochę jak w górach. Prawda?
Tak. Mogę ten... Dobra, jedziemy dalej.
Tak, idziemy sobie dalej, mamy tutaj do czynienia, wjeżdżamy na trasę toruńską, tu taki standard pewien tutaj.
A Marek zamiast prowadzić...
Dziś oczywiście filmuję kolejną kamerą, siu, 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 siu. Proszę, proszę bardzo, bo Marek myśli, żeby od razu może wysłać na, na YouTube'a, e, co się dzieje, ale zaraz zobaczymy, czy, czy to się da tak wysłać łatwo, czy nie.
Marek. Mareczek, może skupisz się na drodze.
Tak, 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 jestem skupiony na drodze, na tym pięknym,
Mhm. Mhm.
pięknej atmosferze, zimowej atmosferze. Nakręcę Oleńkę w samochodzie. To ja muszę tylko włączyć tak, o.
O ja.
Cześć żoneczka.
Cześć, Mężulek.
Filmujemy sobie, tak?
Filmujemy się i prowadzimy samochód.
Tak, ale jakbyś mogło właśnie, o tak, tak, tak lepiej.
Dobra, to ja patrzę się przed siebie, a ty...
Kto, ktoś musi patrzeć, dokąd jedziemy, no.
Ktoś mówi, <laughs> okej, dobra.
Dobra.
Jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy. O ja.
Dobra.